Już za chwilę ruszamy. Kolejne zawody EkoBivy Cup 2, Uroczysko Karpiowe, 3 dni łowienia w formule Big Fish. Za chwilkę losowanie, poczęstunek i jedziemy z tematem.
Naszych zawodów EkoBivy wspólnie jak i firma EcoBites, tak i firma BiviCarp rozpoczynamy drugą edycję wspólnych zawodów. W tamtym roku pierwsze, troszeczkę w gorszej pogodzie, w tym roku troszeczkę nam się tutaj szczęście do nas uśmiechnęło. Mam nadzieję, że to się przełoży też na brania. Ze spraw organizacyjnych, panowie i panie, jest na mapce, którą widzieliście pewnie wszyscy, jest 40 stanowisk. Z różnych przyczyn jedna tam czy dwie ekipy, trzy w sumie nie dojechały i postanowiliśmy usunąć stanowiska takie, w których jest najmniej miejsca, które są najmniej wygodne do biwaku i tak dalej. Więc usunęliśmy stanowisko numer 13, usunęliśmy stanowisko numer 36, stanowisko numer 38. Z tego względu, że wszystkie trzy stanowiska zostały usunięte z sektora BV, linia, którą macie na mapkach, zostaje przesunięta i sektor EcoBites będzie od stanowiska 1 do stanowiska 8 i od stanowiska 15 do 24. To będzie sektor EcoBites. Sektor BiviCarp będzie to sektor od stanowiska 9 do stanowiska 14 i od stanowiska 25 do stanowiska 40. Przypominam, że tak, walka się toczy, wiadomo, o pierwsze trzy miejsca, o Big Fisha oraz są dwie na tych zawodach mamy zapewnione dwie eliminacje do imprezy Polish Carp Master.
Już praktycznie jesteśmy gotowi, rozłożeni na stanowisku numer 12. Czekamy na godzinę 14, można wtedy płynąć, sondować. Od godziny 15 łowimy, wywozimy zestawy. Pełni nadziei. Ciekawie jest, ryby się pokazują. Zobaczymy, co tam posondujemy. Dwa markery postawimy, graniczące. Będziemy łowić.
Moim zdaniem 12 300, nie wiem, czy się zgadzacie, czy nie. Momencik, popatrzcie jeszcze raz. 12 300.
Może być, dobrze.
Pasuje?
Tu macie z lewej i z prawej strony dobrych polewaczy, nie?
Tak?
No? Jeszcze was bimbrem nie częstowali?
Tak spokojnie. Częstowali. Taki też dobry.
Tu i tu, ale to pojedynczo.
Która jest godzina w ogóle?
Ostatnie
O! 14. Idziemy przewozić.
O tej porze?
No my tak 14:30 chcieliśmy przewozić, no.
Tak? Ja to przewożę w sumie jak na noc przewożę, to ja tak się staram godzinę przed zmrokiem.
Bardziej wolę. Nie, jest jajko ładne, kurwa. No. Garbuś, co?
Ładny jest.
No, ładny.
Ja. Ładny jest. Jest kluska.
Jest 20?
Nie, 20 nie, na podmiankę może być.
Na pewno.
Ale kurde, silna ta ryba to.
No.
Na podmiankę może być.
To jest, wiesz, daleko chodź, to wiesz.
On złowił. <laughs>
Nie.
O jer. Będzie na podmiankę.
No jest.
O.
Nie no, koło 20.
O, ho, ho.
Jest, kurwa, jajko trochę. No.
Jest podmianka.
Kurde, Szymon.
Ja pierdolę. <laughs> Nie, ładno ma to rybę.
Jest podmianka.
No.
Good job, good job.
Czekaj, ja muszę to zadzwonić, na co on łowi. <laughs> Nie, on mi mówił, ja wiem, na co on łowi.
Na chacie.
Ale kluska.
Nie.
Zamykamy.
Ile?
Zabraknie.
19.
Z workiem. Ale co, na podmianę macie i tak.
19 300. 19 300.
Czekaj, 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 czekaj. A ty.
Ale silna ta ryba była to naprawdę.
Na podmianę macie i tak.
Mam cię, ziomuś. A oto nasza rybka.
Ale kaban. Jest wymiana na bank.
Będzie podmianka. Ile to później powiemy.
No.
16 kilo akceptujemy?
Tak.
Tak jest. No, czekaj.
Zobacz, jaka wielka ryba.
Gdzie?
No, uważaj, nie dotknij wędki. No tutaj jest, tam gdzie się woda rusza. Zaraz ją wyciągniemy, popatrz. Widzisz?
No.
Ale wielka. Większa niż ty.
Tak, taka. Tak.
Ale.
Powiedz, że ma dwie dychy.
Gratulacje.
Dzięki.
Jaka była, jaka duża i mały.
Wielka, nie?
Ale się trzęsę, kurde. Szymon, on ma dwie dychy, odchodził jak dwudziestka, nie?
Mały.
No.
Nie ma?
Chyba ma.
Niebieski zwyciężczy.
Jaka duża i gruba.
No musi mieć 20 na pewno, nie?
Nie.
Trochę może mu braknąć, już widzę po ogonie.
Za krótki. Ale się
Ale duża ryba, co?
No.
Szybko przynieś mój telefon.
Była granica, kurde, tego. A nie, dobrze.
Karp około 18 kg. Mariusz łowi piękne ryby. Good job. Powiesz coś?
Pracuje jedna wędka, ciągle ta sama przynęta.
No i dobrze. Łowisko uroczysko karpiowe. Duża woda z potencjałem. Piękne ryby. Większość takich okrągłych. Miejsce około 1,5 metra. Beton, można powiedzieć, w którym leży zestaw. Twardo. No i ryby tutaj lubią takie miejsca. Akurat tutaj mamy na stanowisko takie. Ja wolałbym jakiś rowek, zagłębienie, ale tutaj u nas trudno coś takiego znaleźć. Także mamy płytsze miejsce, ale twarde, z którego też są brania. Póki co znowu się tam spławił.
No, panowie wszyscy, zobaczcie. Ile? 10200.
O, teraz o 34, nie?
No.
O, Heniek.
Czekaj, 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 czekaj.
Weź no, pociągnij troszkę. O, 20.
Czekaj, bo no, teraz było dwie dychy, nie?
Może na środku nie, żeby leżał, nie?
No to dźwignij. Ustawcie sobie tak, jak chcecie. Panowie, czekaj, możemy go zrzucić. Złap go tutaj, zrzuć, żebyście wy byli zadowoleni. Jest środek twoim zdaniem? Jest?
Mhm.
Dobra, to wieszamy.
Let's go.
A tu 16 zaraz. <laughs> Nie.
Czuj.
Nie, to samo.
Panowie, moim zdaniem
I pół, nie?
I no, 400.
400.
400, przyjmijmy 400. Pasuje?
400 będzie.
No.
Pasuje, wymiana, nie?
Okej, tak jest.
Zawsze coś.
Masz? Ryby, ale była kolej moja i Bełkota. A teraz Ernest.
Powoli kończymy EkoBivy Cup 2. Zawody dla nas udane. Złowiliśmy około 13-14 ryb. Trzeba by to wszystko zliczyć dokładnie. Mamy ładne rybki 19 800, 19 400, 17 900. Brakuje jednej takiej powyżej 20. No ale tak już jest. Troszkę może szczęścia zabrakło. A jakaś rybka nam się też wspięła, także zobaczymy, jakie będą końcowe wyniki. Z dzisiejszej nocy tutaj rybka około 17 kg. Kilka było takich właśnie z takiego rocznika. Piękne ryby. Wizualnie wyglądają na dużo większe, ale ta już się nie łapie pod wymiankę. Także czekamy na zakończenie.
Dziękujemy za naprawdę, myślę, fajne zawody. Przede wszystkim super, super, super rywalizacja, super pogoda, fajne ryby połowione. Szkoda, że tak mało osób zostało na zakończeniu, ale to już Niestety na wszystkich zawodach się tak zaczyna dziać, że mało kto zostaje. I tak, przejdziemy sobie może do nagród. Mamy dwie nagrody do wylosowania z osób, które tutaj zostały. Jedną nagrodą jest bon o wartości 500 zł na sprzęt z Sonika oraz trzydniowa zasiadka tutaj na Uroczysku. Stanowisko numer 5.
Ale piątka ma chyba generalkę, tak? Czy nie ma generalki?
Tak, aha, tak, to nie macie, to nie macie.
To odpada.
Szkoda!
Stanowisko numer 40. Są chłopaki z nami?
Co?
Proszę bardzo, zapraszamy na 3 doby. W sprawie realizacji tego bonu kontaktujcie się tutaj z nami, czy z Krzyśkiem i będzie zrobione. Bon za 500 zł z Sonika. Stanowisko numer 2. Piątka, dobra.
Okrzyk radości.
Proszę bardzo. No i tak, odnośnie ryb, które na pewno warto zaznaczyć. Zostało złowione na przykład na stanowisku numer 5 chłopaki z kompletem ryb 20+. Dwoma rybami.
Brawo.
Następnie stanowisko numer 1 również z dwoma rybami 20+ i w tych rybach znalazł się wiktusz zawodów o wadze równe 24 kg.
Brawo!
Także zapraszamy. A łowca Mariusz Błaszczyk, zapraszam tutaj po odbiór. Gratulacje, tutaj masz na pamiątkę. Tutaj masz, proszę.
Dzięki.
Gratulacje jeszcze raz. No i tak, przejdziemy sobie teraz może od miejsc 1-3. Miejsce trzecie. Czy to jest numer?
Miejsce trzecie, stanowisko numer 12, Szymon Stasierski i Mariusz Przybylski.
Jaka waga łączna?
Łączna waga 57 100.
I chłopaki też. Chłopaki też wygrywają z tą wagą swój sektor, także są pierwszymi tutaj finalistami. Proszę tutaj. To jest najważniejsze chyba dla was tutaj. I jeszcze macie bon.
Ja.
Brawo! Brawo!
Miejsce drugie.
Miejsce drugie, stanowisko numer 5 z łączną wagą ryb 65 kg. Do pierwszego miejsca zabrakło 200 gram. Krzysztof Kochman, Mateusz Stopa, Mikołaj Stopa.
Brawo.
Teraz pychasz.
Brawo panowie.
Mamy. Mamy to.
I pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce, stanowisko numer 1 o łącznej wadze ryb 65 kg 200, Iwona Błaszczyk i Mariusz Błaszczyk.
Również wygrywa swój sektor oraz ma zagwarantowany awans na zawody Polish Carp Master w następnym roku. Gratulacje, proszę bardzo. Proszę. Jeszcze tutaj mam.
Dzięki.
Brawo, brawo. Jeszcze na sam koniec możemy powiedzieć, że w następnym roku będzie kolejna edycja naszych zawodów, również tutaj na tej wodzie od 9 bodajże do 13 października. Więc jeżeli Wam się podobało, to zapraszamy na kolejną edycję. Będziemy informować o zapisach. I z naszej strony to tyle. Mamy nadzieję, że zawody się podobały. Nie było żadnych problemów większych, oprócz jednej wpadki sędziów, organizatorów, ale myślę, że nam to wybaczycie, błąd w regulaminie. I tyle. Dziękujemy ślicznie, mam nadzieję, do zobaczenia za rok.
Brawo.